My, dzieci Woli, cudem ocaleni z pożogi wojennej, jako świadkowie tamtych dni zobowiązani jesteśmy wobec historii przedstawić Państwu apokaliptyczne wydarzenie, które powinno być odnotowane w podręcznikach historii i kronice Warszawy jako hańba dwudziestego wieku. Jest to niemiecka zbrodnia ludobójstwa dokonana na ludności cywilnej, wypędzonej ludności, wypędzanej ludności. Jest to jedno z najbardziej ekstremalnych ze wszystkich zbrodni i niegodziwości popełnionych w czasie Powstania Warszawskiego przez Niemców na wypędzonej ludności Warszawy. To miejsce zbrodni dokonane w sercu Polski w Warszawie musi być uczczone monumentalnym pomnikiem jako przestroga dla pokoleń Polaków i narodów Europy. Pomnik powinien posiadać tablicę z inskrypcjami w języku polskim, angielskim, niemieckim, rosyjskim. Ta zbrodnia to bestialska, to bestialski, podstępny, cyniczny mord w ramach selekcji dokonanej na eksodusie ludności cywilnej. Selekcja ludzka to upodlenie e, rodu ludzkiego. Pod, poza, pod pozorem akcji humanitarnej Niemcy z opaskami Czerwonego Krzyża na rękawie wyciągają z kolon ludzi pędzonych w eskorcie ulicą Bema na dworze zachodnim. Małe dzieci, kaleki, staruczki, kobiety ciężarne. Jednym słowem dokonują bestialskiej selekcji ludzkiej i wypychają, i wpychają ich do piętrowego drewnianego budynku Kossakowskiego przy ulicy Bema pięćdziesiąt siedem A, gdzie na ironię przy drzwiach wejściowych budynku umieszczono flagę Czerwonego Krzyża. Pod wieczór, a było to dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, gdy budynek był napełniony po brzegi siedemdziesięcioma osobami, zabito okna i drzwi deskami, a budynek z ludźmi podpalono. Gdy płomienie ognia ogarnęły budynek, słychać było konwulsyjne krzyki ludzkie i wołanie dzieci: mamo, mamo, mamo. Żeby uciszyć agonalne krzyki kłębiących się w ogniu istnień ludzkich, padły gęste serie z karabinów maszynowych od stacjonujących w zakładach Lilpopa jednostek niemieckich. Potem nastąpiła cisza, która trwa do dziś. My, inicjatorzy Dnia Pamięci Woli piątego czerwca, chcemy obudzić wszystkie szczeble władzy. Pochylmy się nad zbrodnią spalenia żywcem. Ta zbrodnia nie może być dalej anonimowa. Krzyk warszawskich dzieci powinien być usłyszany nie tylko w Warszawie, ale i w Berlinie i w Brukseli. Dziękuję bardzo.
Za chwilę apel pamięci.
Pododdział marsz!
Na ramię, chodź! Prezentuj, chodź! Na prawo, patrz!
Kombatanci, mieszkańcy Warszawy, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Zebraliśmy się przed pomnikiem pomordowanych mieszkańców Woli, by uczcić pamięć powstańców warszawskich oraz zamordowanych mieszkańców tej dzielnicy. Pochylmy głowy w zadumie, mając serca przepełnione wdzięczną pamięcią dla znanych i nieznanych bohaterów, którzy swym życiem, czynem i nieugiętą postawą dali świadectwo umiłowania wolności i godności ludzkiej. Do was wołam, żołnierze Armii Krajowej, waleczni powstańcy warszawscy, bohaterowie Polski walczącej, którym wolność ojczyzny i jej stolicy cenniejsza była niż własne życie. Stańcie do apelu! Wzywam oficerów Komendy Głównej Armii Krajowej, która w pierwszych dniach powstania miała kwaterę w fabryce Kamlera na Woli. Wołam dowódcę Armii Krajowej, generała Tadeusza Komorowskiego-Bora oraz szefa sztabu Komendy Głównej, generała Tadeusza Pełczyńskiego-Grzegorza. Ciebie wzywam, wicepremierze, delegacie rządu Rzeczypospolitej Polskiej na kraj, Janie Stanisławie Jankowski, pseudonim Sobul. Stańcie do apelu! Wzywam żołnierzy trzeciego obwodu Wola, dowodzonego przez podpułkownika Jana Tarnowskiego-Waligórę, powstańców z wolskich kompanii i plutonów Armii Krajowej oraz batalionu Organizacji Wojskowej Polskiej Partii Socjalistycznej imienia Stefana Okrzei. Wołam niezłomnych powstańców broniących barykad utworzonych na ulicy Młynarskiej, Płockiej, Wolskiej, Górczewskiej i Leszno. Stańcie do apelu! Wzywam walczących na Woli żołnierzy zgrupowania Radosław, dowodzonego przez podpułkownika Jana Mazurkiewicza, batalionów Czata czterdzieści dziewięć, Miotła i Pięść, harcerskich batalionów Parasol i Zośka oraz plutonu pancernego.
Wołam obrońców Pałacyku Michla, budynków monopolu tytoniowego i szkoły przy ulicy Okopowej, zwanej Twierdzą Świętej Kingi, barykad zbudowanych na ulicy Żytniej, Okopowej i Młynarskiej. Przywołuję powstańców toczących krwawe boje o warszawskie nekropolie, cmentarz ewangelicko-augsburski, kalwiński oraz żydowski. Stańcie do apelu! Przywołuję mieszkańców nieujarzmionej Woli, którzy wspomagali walczących powstańców. Wzywam budowniczych wolskich barykad i umocnień oraz ochotników wstępujących do powstańczych oddziałów. Stańcie do apelu! Wołam ofiary masowych zbrodni hitlerowskich, starców, kobiety i dzieci, zamordowanych w rodzinnych domach, na ulicach, placach, w parkach i na podwórkach wolskich kamienic. Wzywam mieszkańców stolicy, zamordowanych na ulicy Wolskiej, Górczewskiej i Młynarskiej, na terenie fabryk Franaszka, Kirchmajera i Marczewskiego, fabryki kotłów, fabryki makaronów i zakładów Ursusa, na cmentarzu prawosławnym, w Parku Sowińskiego i domach Hankiewicza oraz przy wolskich kościołach Świętego Wawrzyńca i Świętego Wojciecha. Stańcie do apelu! Wołam lekarzy, pielęgniarki i sanitariuszki, którzy do końca wypełniali swój obowiązek i nie opuścili rannych oraz chorych. Wołam zabitych przez hitlerowców pacjentów ze szpitala Wolskiego, Świętego Łazarza, Karola i Marii oraz Świętego Stanisława. Stańcie do apelu! Wzywam księży kapelanów oraz siostry zakonne, niosące posługę duchową walczącym powstańcom i mieszkańcom Woli. Wołam księdza Kazimierza Ciecierskiego, kapelana Szpitala Wolskiego, zamordowanego przez hitlerowców. Stańcie do apelu!
Do was zwracam się, potomni. Przywołuję w waszej pamięci walecznych powstańców warszawskich i zamordowanych mieszkańców Woli. Niech ich ofiara pozostanie na zawsze w waszych sercach. Dziś wolna Polska oddaje cześć ich męczeństwu, krwi niewinnie przelanej, daninie życia złożonej na ołtarzu ojczyzny. Niech staną się oni wzorem w wypełnianiu naszych obywatelskich powinności wobec Rzeczypospolitej. Chwała bohaterom! Salwa!
Pododdział marsz! Na ramię broń! Do nogi broń! Pododdział chodź! Do salwy honorowej przełącz! Chodź! Salwą! Marsz! Salwą! Marsz! Salwą! Marsz! Pododdział chodź! Pododdział marsz! Na ramię broń! Prezentuj broń! Na prawo marsz!